Cześć, tu Arek.
Cześć, tu Krzysiek.
Zespół Nocny Kochanek.
Nocny Kochanek.
Trochę nierówno, ale to nieistotne.
O, to gramy nierówno, więc
Chcielibyśmy przedstawić takie dwie dosyć intrygujące, frapujące, powiedziałbym, interesujące sytuacje koncertowe.
śmieszna i niebezpieczna.
Powiedziałbym żenująca i niebezpieczna.
O której zaczynamy?
Bo jeśli chodzi o takie najgorsze koncerty, to mogą być to według nas przede wszystkim albo sytuacje żenujące, albo wręcz niebezpieczne. Takie, które mogą grozić utratą życia, a nawet zdrowia.
Albo przedłużacza.
Na przykład. Jeśli chodzi o pierwszą historię, to skojarzyła nam się od razu historia koncertu ze Stodoły. Graliśmy z jednym z naszych ukochanych zespołów, czyli bracia Figofagot. I tak się złożyło, że <laughs> podczas tego koncertu
Kręciliśmy ujęcia do teledysku, do Wielkiego Wojownika.
tak,
Czyli walka dwóch rycerzy.
i na scenie pojawił się Łukasz XI, który jest znany też jako Szeben, jako reżyser m.in. filmu Twoja stara baśń. I na scenie pojawił się również
Jako jego przeciwnik.
tak, nasz przyjaciel Tomek Antoniak, <laughs> którego w ogóle tego samego dnia poznaliśmy dopiero. I tak się złożyło, że po koncercie wbiliśmy się na swój backstage. Było tam sporo naszych znajomych zaproszonych. Wbiłem się w pewnym momencie ja pod prysznic, reszta sobie siedziała zaraz obok za winklem, siedziała sobie w pomieszczeniu. Ja się kąpałem pod prysznicem, ale Tomek, jako człowiek taki dosyć wnikliwy, zapytał, co tam robię ciekawego w łazience, więc mówię, no biorę prysznic. Tomek mówi, a gdzie to ten prysznic? Ja mówię, no tutaj jestem, za rogiem. No i słysząc mój głos, Tomek się zbliżył. Ja mówię, no to Tomek, zapraszam, drzwi stoją otworem. No i chłopak wbił się do mnie pod ten prysznic. Oczywiście nie to, że jakoś tam, nie wiem, go wyganiałem, wręcz przeciwnie, zaprosiłem. Nie to, że jesteśmy gejami, ale czasem to wiadomo, no dlaczego nie. W każdym razie wbił się pod ten prysznic.
Wyszło jak wyszło, no.
<laughs> Wbił się pod ten prysznic w skarpetkach, w ubraniu, w ciuchach. Nasi znajomi zaczęli to filmować, niestety później gdzieś się to nawet pojawiło na Facebooku. Na szczęście nie zostałem chyba oznaczony <laughs> i filmik gdzieś tam dalej nie wypłynął.
I rozpoznany też nie, na szczęście.
Ale to był dopiero taki przedsmak tego, co się stanie później, bo zaraz, zaraz po mnie pod prysznic wszedł Artur.
Preludium.
Nie to, że dołączył do naszej dwójki.
Artur, basista Nocnego Kochanka.
Tak, oczywiście Artur wbił się pod prysznic.
Tak. Sam już.
Tak, już sam.
<laughs> Było.
On jest już taki bardziej samodzielny niż ja. My siedzieliśmy za ścianą. Siedzimy oczywiście w dobrych nastrojach. I podczas tego, można powiedzieć, podczas tego wyczynu Artura zza ściany wszedł do nas na backstage właściciel jednej z takich większych wytwórni u nas w kraju.
W tym momencie.
Artur kąpał się pod prysznicem i nawet nie wiedział, że ktoś wszedł na backstage. W każdym razie on wszedł i pogratulował, mówi, że fajny koncert, że super, że super, że publika się bawiła i tak dalej. I w tym momencie wychodzi Artur spod prysznica.
Prawie nago.
Prawie że nago. Znaczy tam ręcznikiem się ledwo zasłaniał. Patrzy na tych naszych znajomych, nie zwrócił najpierw w ogóle uwagi, że ktoś jeszcze jest spoza naszego grona. I mówi, słuchajcie, ja pod tym prysznicem się kąpię. Chyba się ciepła woda skończyła, więc leję tą zimną. Ale tak sobie pomyślałem, trzeba sytuację ratować. Jak się zeszczałem, jak mi to pociekło po udach, od razu cieplutko. No i tak po sobie sytuacja, powiedziałbym, delikatnie mówiąc, żenująca. No i w tym momencie ten właściciel wytwórni jeszcze tam pożegnał się z nami, wyszedł i mówimy, ty Artur, to był ten...
A jeszcze na pożegnanie zauważył w końcu tego.
<laughs>
Nie wiedział, kto to jest, ale zobacz, jakiś gość wziął, kubka była naszych płyt na stoliku. A może płytkę?
Może płytkę dla pana. Więc ten właściciel wytwórni zabrał płytę, wyszedł i mówimy, Artur, to był ten i ten właściciel wytwórni. No skąd ja mam to niby wiedzieć? <laughs> Także to jest jedna z historii, takich bardziej żenujących. Druga z historii to już taka bardziej poważna historia, niebezpieczna.
Niebezpieczna.
Tak.
I ku przestrodze. Ku przestrodze organizatorom koncertów.
Tak jest. To Areczku, może ty opowiesz, bo...
Daj no tutaj mi mikrofon. Daj mu. Ha.
Tak.
Tak, na koncercie też nie będę mówił gdzie. W klubie w każdym razie. No, jak wiadomo, u nas w kraju no, wiele koncertów odbywa się w takich warunkach troszeczkę odbiegających od standardów bezpieczeństwa, które powinny być zachowane. Chodzi tutaj o barierki, których często nie ma. No i taki koncercik, niezbyt duży klubik, ale ludzi przyszło sporo.
No sporo dosyć.
Nie ma barierek, nie ma niczego. Nasze wszystkie...
<laughs> Jak u Kononowicza.
Jak u Kononowicza? Czekaj, jak gdzie to... Ty... A nie, dobra, to nie było tam, o, nieważne. <laughs>
<laughs> Nie, to nie było akurat w Białymstoku, to można powiedzieć.
To nie. Dobra. No wiadomo, jakieś tam sprzęty elektryczne do gitary, efekty na ziemi leżą, nie wiem, dla niewtajemniczonych, tam do przełączania brzmień, szmery, bajery,
Przełączania to musisz bardziej zaakcentować. Bo przełączania, bo to jest przełącznikami.
przełączania, dobra. Tak. No i to wszystko jest podłączone do prądu 220 V, jak wiadomo. No i co? Ludzie się super bawią. To już, że deptają to i żeby to rozpieprzyli, to jest już tam mały problem, bo już trudno.
Albo depczą.
No ale w pewnym momencie ktoś tam pod sceną z piweczko popijał.
Fajnie, no też bym chciał wtedy, no ale no, to co najmniej.
Podejrzewam, że z 10 osób to co najmniej.
Ale dobra, no i nie wiem, czy jakoś nie mógł już, może mu nie smakowało, położył to piwko tam na brzegu sceny koło właśnie tych moich efekcików.
<laughs>
No ale tam była zabawa, ktoś szturchnął mu łokciem, kolankiem, nie wiem czym, nie zwracałem uwagi. No i to piweczko sru na moje efekty. Na moje efekty to mało, na przedłużacz, listwę z prądem, wlało się to całe piwo. No i już trochę się zdenerwowałem.
Ja powiem tak, Areczek to raczej człowiek taki spokojniejszy. Rzadko go widzę w takich sytuacjach, gdy jest jakoś szczególnie napięty, spięty, aż zbytnio pobudzony, ale to właśnie była ta sytuacja.
Tak, to znaczy najpierw było to wkurzenie, że dobra, zalali mi sprzęt, coś się rozpieprzy zaraz, będę musiał kupować nowy, nie wiem, nową listwę, no wszystko nowe. No ale gorsze było to, że czuję, a tu coś mnie smera. A tu prądzik mnie smera. 220 V daje sobie znać i jest coraz gorzej. Mówię, nie wytrzymam.
Na szczęście to był chyba ostatni kawałek, tak?
To był nie, to miały być bisy jeszcze później.
Czyli tak, ale to był ostatni numer w secie.
Mówię, w secie, tak, ostatni numer w secie. Mówię, dobra, odłączyłem sprzęt, bo mówię, no umrę, więc po co mi to? <laughs> No i zszedłem tam ze sceny, tutaj w oburzenie, trochę tam co ja robię, mówię, że jest taka i taka sytuacja. Okej, także tam ktoś ogarnął mi ten sprzęt, tam powycierał, no ale byłem zmuszony niestety całą tą elektronikę już odłączyć, że tak powiem, od mojego wzmacniacza. No bo no nie dało się już na tym grać, to musiało być wysuszone i byłem pozbawiony efektów, byłem pozbawiony przełączania kanałów w moim headzie, więc nie wszystko, że tak powiem, było do zagrania z kawałków, które mieliśmy jeszcze zagrać na bis.
No i to ja już powiem może dalej.
No nie, bo ja wiem, że długo i <laughs> była konsternacja, co gramy, bo miały być dwa kawałki, stwierdziliśmy, że dobra, w tej sytuacji gramy jeden i się zmywamy szybciutko.
Żeby Arek przeżył.
Tak, żebym przeżył. No i ja mówię, chłopaki, gramy
To tam, tak.
ostatni, no, bo był do wyboru albo Fear of the Dark chyba wtedy, że mieliśmy grać Feara i ostatni numer.
Tak, jako cover tam jeden i...
I ostatni numer, okej, byłem w stanie zagrać z tym ustawieniem, jakie miałem, a niestety Fear of the Darka nie byłem w stanie zagrać bez moich efektów i drę się do wszystkich, chłopaki, nie gramy Fear of the Darka.
Znaczy mniej więcej z mojej perspektywy to wyglądało tak, że no staram się jakoś jak najszybciej w takich sytuacjach komunikować na scenie. I ja tak rozejrzałem się po wszystkich i mówię tak, chłopaki, wszyscy gotowi, żeby grać Fira? No i wszyscy tak kiwają głową. Ja mówię, Arek, grasz Fira? Arek, kurwa, będę grał Fira.
Czy gram, nie, czy że nie gramy, nie gram.
Nie, coś na tej zasadzie. Zaczął kiwać głową, nie, że, ale że mu nie pasuje. Ja oczywiście nie słyszałem, bo...
Ja to widziałem inaczej, ale...
<laughs> No i ja do reszty chłopaków, gramy, gramy. <laughs>
No ale dobra, no w każdym razie ja tutaj spróbowałem komunikować, że nie gramy Feara, nie gramy! Więc jestem zadowolony, że nie gramy, a tu co?
Domino perkusista nabija, słyszę Fear of the Dark. Mówię, no kurde, no.
Żeby go... Ten, no także taka nieprzyjemna dosyć sytuacja.
Mogłem zginąć.
Tak. Tak. I tu warto jeszcze nawiązać na samo zakończenie, jeśli chodzi o barierki. Na przykład znakomitym miastem jest Zamość, <laughs> gdzie już któryś raz z rzędu, jak graliśmy koncert, to ludzie stwierdzili, że barierki będą częścią koncertu, tak powiem, jakby to ładnie ująć, ubrać słowa, że barierkom też się coś należy od koncertu i trzeba je podnieść.
Coś wspaniałego. Chcieli zrobić taki performance z barierkami.
Performance taki. I cały pierwszy rząd podniósł wszystkie barierki do góry. A ochroniarze byli tacy mili, że im jeszcze pomagali w tym.
Także no i nawet ich nikogo nie pobili.
Nie, ale to naprawdę było spoko.
No to znaczy to też do organizatorów taka druga uwaga, że barierki powinny być dobrej jakości.
Żeby nie były gumowe.
Żeby się nie da ich, żeby się nie dało podnieść.
Tak, <laughs> żeby się nie podnieść. Chociaż w Zamościu mogą takie być już ze względu na tradycję.
A tam to już tak.
Dobra, strasznie się rozgadaliśmy. Arek, mam wrażenie, że gadałeś pierwszy raz dłużej ode mnie.
Wiem, właśnie, ja nie wiem, co mi się stało. Chyba... A, <laughs> nie będę mówił, co wczoraj.
No, w każdym razie dobrze, że teraz już kończymy przynajmniej jakoś szybciej, to będzie można jakoś to wszystko skrócić i
Kończysz szybko?
niech tak, a co?
Nie zawsze.
Ważne, że mam przynajmniej warunki, możliwości. Także dobrze, że przynajmniej pożegnaliśmy się w jak najbardziej skróconej, skondensowanej formie. Dziękujemy serdecznie, że mogliśmy podzielić się z Wami naszymi historiami życiowymi, osobistymi, bliskimi naszym sercom. Arkadiusz, dodaj jeszcze coś od siebie.
Żeby było krótko.
Mhm.
Cześć.
Pozdrawiamy.